Witam bardzo serdecznie, drodzy bracia i siostry. Przed nami już siódmy dzień nowenny przed świętem świętego Stanisława Papczyńskiego, założyciela Zgromadzenia Księży Marianów. W tym dniu zwracamy uwagę na ojca Stanisława, który był wiernym synem Kościoła Świętego. I teraz, na sam początek. Sześć dni nowenny, które właśnie minęły, poświęciliśmy na, na to, abyśmy przeszli z ojcem Stanisławem przez pewne aspekty jego życia. Rozpoczęliśmy tą nowennę od przyjrzenia się mu jako tego, który był zafascynowany niepokalanym poczęciem. Potem omawialiśmy taki temat jak ojciec Stanisław, który jest prorokiem pięknej miłości, a szczególnie miłości do ludzi, którzy cierpią w czyśćcu. Wczoraj mówiliśmy o tym, że święty ojciec Papczyński był narzędziem miłosierdzia Bożego, a dzisiaj Kościół. Więc co takiego ciekawego w tym Kościele? Że dzisiaj poświęcasz, drogi, drogi bracie, droga siostro, siedem minut swojego cennego życia, aby posłuchać o Kościele. I to nie jak, jakimś Kościele, ale o Kościele katolickim. O Kościele, w którym nasz ojciec założyciel yy, wierzył, w którym się urodził, w którym przyjął chrzest. Wyobraźmy sobie siedemnasty wiek. Kościół w tamtym okresie yy, cierpiał na rozłam, który wywołała reformacja. Więc z jednej strony można by było powiedzieć, że tamte czasy określają takie słowa jak afera, skandal, grzech, kłótnia czy rozłam. A z drugiej strony wiek siedemnasty to wiek, w którym mamy wielu wielkich świętych, takich właśnie jak nasz ojciec założyciel. Nieco wcześniej żyła święta Teresa z Avila czy święty Jan od Krzyża. Każdy zna te, z nas te, te postacie i wie, co one zrobiły dla Kościoła. Więc co takiego wyjątkowego widział w Kościele nasz założyciel? Co takiego ty widzisz, bracie i siostro, wyjątkowego w Kościele, że jesteś w nim? Mógłbym teraz spytać brata Eugeniusza, który stoi za kamerą, co takiego ciekawego w Kościele, co takiego pięknego on odkrył, że zdecydował się pójść za głosem Pana i, i być w zgromadzeniu księży Marianów. Co jest takiego pięknego? Jak już wiemy, są dwie strony medal, medalu. Ta strona taka ciemna, mamy grzech, z drugiej strony mamy też łaskę. Jest w pieśniach nad pieśniami taki fragment, który bardzo pięknie to obrazuje, ponieważ oblubienica mówi: czarna jestem, lecz piękna.
Czarna od grzechów, dlatego od niewierności, a z drugiej strony piękna, dlatego że to Pan powołał Kościół, to Pan chciał tego Kościoła. I ten dramat czerni pokazuje pewną sytuację, kiedy to święty Piotr, będąc w Cezarei Filipowej ze wszystkimi uczniami, z Jezusem, mówi Jezusowi, jak ma być. A Jezus do niego mówi, idź za mną. To jest to napięcie, czy my chcemy iść za Panem, czy my chcemy Panu mówić, jak ma iść. I teraz wiemy już, że trudno znaleźć taki okres czasu w Kościele, kiedy nie byłoby żadnej kontrowersji. I w takim Kościele, który miał swoje upadki, swoje piękne momenty i trudne, w takim Kościele ojciec Stanisław żył. W takim Kościele również odkrył to piękno i doświadczył tego piękna Kościoła Chrystusowego i pozostał mu wiernym. A dlaczego możemy mówić, że był wiernym synem Kościoła? Bo może ja tutaj stoję i ja sobie tak twierdzę, ale nie. To są pewne wydarzenia z jego życia. I takim jednym z kluczowych wydarzeń był moment, kiedy ojciec Stanisław już rozpoznał, że chce założyć Zgromadzenie Księży Marianów. Starał się już o aprobatę u papieża, aprobatę papieską. Sam pielgrzymował do Rzymu. Niestety nie udało mu się spotkać z papieżem, nie udało mu się uzyskać tej aprobaty. Po wielu latach posłał swoich braci, żeby uregulowali tą sytuację. I im się udało, chociaż nie według pomysłu ojca Stanisława. Aprobata zgromadzenia była na regułę dziesięciu cnót. Kiedy ojciec Stanisław dowiedział się o tym, w pierwszym momencie nie był aż tak zachwycony, ponieważ chciał założyć, założyć swoje zgromadzenie na regułę życia, którą sam napisał. A Kościół mu dał regułę dziesięciu cnót. I on to przyjął, złożył śluby na tą regułę, był posłuszny woli Kościoła. Sam o, o tym mówi, jak mówi o Kościele do swoich braci. Po pierwsze, pamiętajcie o miłości pierwotnego Kościoła, o której autor Dziejów Apostolskich mówi, a mnóstwo wierzących miało jedno serce i jedną duszę. Ponadto też mówi, niech każdy pamięta, że duszą jego instytutu jest miłość i na ile od niej się oddali, na tyle też oddali się od życia. Zatem jaki obraz Kościoła miał ojciec Stanisław Papczyński? Co sprawia, że człowiek, który przeszedł tyle prób, o których słyszeliśmy, tyle cierpień, tyle fałszywych oskarżeń i tyle odważnych decyzji musiał podjąć. Co sprawia, że taki człowiek może powiedzieć, jestem synem Kościoła, kocham ten Kościół, kocham Chrystusa.
Są takie cztery zasadnicze obrazy Kościoła u ojca Papczyńskiego. Po pierwsze, oblubienica. Jest to miejsce, gdzie Kościół, będąc oblubienicą, ma swojego oblubieńca, Chrystusa. I to jest miejsce doświadczenia miłości. Po drugie, Kościół jest matką, to znaczy, że daje nam życie, daje nam sakramenty, poprzez które ta miłość może być jeszcze bardziej rozpalana, jeszcze bardziej żywa, jeszcze bardziej dynamiczna, jeszcze bardziej się udzielająca. Po trzecie, wreszcie, Kościół jest owczarnią, a więc y, to jest ta prawda, że my nie doświadczamy tej miłości, będąc jakąś samotną wyspą, lecz we wspólnocie, we wspólnocie, która jest wezwana przez Pana i która idzie za Panem. I po czwarte, Kościół jest winnicą, czyli podsumowanie tych trzech punktów. Czyli my, którzy doświadczyliśmy tej miłości, naszym miejscem pracy jest Kościół i, i, i ci, którzy jeszcze o Chrystusie nie słyszeli, i ci, którzy jeszcze nie doświadczyli Jego miłości. A teraz pomyślmy, w jakiej intencji będziemy się modlić. Święty Ojcze Stanisławie, łaskawy orędowniku Boga, obrońco uciśnionych i patronie zagrożonego życia. Zawsze gorliwie służyłeś Jezusowi i Jego niepokalanej Matce dla ratowania dusz nieśmiertelnych i zawsze litowałeś się nad wszelką nędzą. Ufny w Twoje wstawiennictwo uciekam się do Ciebie i proszę, abyś nie odmawiał mi swej pomocy. Wyjednaj mi u Boga łaskę, o którą Cię z ufnością proszę. I pomóż mi pełnić w całym moim życiu wolę Ojca Niebieskiego. Amen. Odmówmy także indywidualnie modlitwę Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, chwała Ojcu. Święty Ojcze Stanisławie Papczyński, módl się za nami.